I think in the middle of next year we're going to start seeing uh, headline and effective rents increase quite quickly. For prime stock in the city centre, we're already seeing pressure on effective rents. Um, the fact of the matter is there's very, very few buildings being built now in Warsaw.
Będzie więcej transakcji kupna-sprzedaży gotowych obiektów, będzie nieco więcej klasycznych transakcji najmu, w tym najmu przez nowych graczy. E, oczywiście nadal będą tendencje podkupywania najemców przez różne grupy deweloperskie. Sądzę, że w odniesieniu do najsilniejszych, najbardziej doświadczonych grup deweloperskich, które wyszły w miarę obronną ręką z kryzysu, banki będą trochę redukować swoje wymagania, szczególnie w odniesieniu do kontrowersyjnej kwestii pre-lease'u.
Za każdym razem staramy się wszyscy, aby nasze budynki przez nas projektowane, one się czymś wyróżniały. My jako architekci robimy to z próżności czasami, prawda, i zwracamy uwagę na względy estetyczne. Natomiast inwestorzy starają się, aby ten budynek mógł być lepiej wynajęty, miał niższe koszty eksploatacji, też można, żeby można go było sprzedać korzystniej.
Co, co nas cieszy, coraz więcej dużych najemców pyta o certyfikaty środowiskowe potwierdzające tak naprawdę jakość budynku, jakość środowiska wewnętrznego. I, i, I mamy nadzieję, że tych najemców będzie coraz więcej. Kolejny aspekt jest taki, że no, coraz więcej funduszy inwestycyjnych, którzy są finalnymi jak gdyby na, naszymi partnerami, bo to oni kupują od nas docelowo te budynki, też pytają coraz częściej o projekty zrównoważone.
To be frank, most conferences are pretty useless. Um, they're just a social networking event. Um, what I like about this conference is that people speak very freely. Um, there's less what people want to hear and actually what they think is being discussed at this conference. And that's what I like. And that's why when you look at the room, you've got, you know, a hundred and fifty people here, which most conferences now have about thirty or forty people.
Takie spotkania są bardzo pomocne, bo wszystkie strony zaangażowane w transakcje, różni uczestnicy rynku nieruchomości mogą się lepiej poznać i zrozumieć swoje racje i swoje motywy postępowania.
To jest jakby bardzo dobre, że zestawienie opinii jest i ze strony agencji, i ze strony deweloperów, bo faktycznie nasze podejście jest troszeczkę inne.
Żywe dyskusje, e, ciekawe prezentacje, które nigdzie nie są przedstawiane ani w prasie, ani w raportach. Można je zobaczyć tylko i usłyszeć tylko u nas na konferencji. Myślę, że przychodząc na naszą konferencję, można wyjść z pełną głową ciekawych nowych pomysłów, nowych informacji, które można potem wykorzystać w swojej pracy.
Mamy bardzo mało płaszczyzn do jakby dyskusji w środowiskach architektonicznych, to przypuszczam, że w każdym, jeżeli spotykamy się tylko w jednej grupie zawodowej, to rozmawiamy albo o nartach, albo rozmawiamy o, opowiadamy sobie historyjki wojenne, to znaczy jakieś dramatyczne wydarzenia z naszych karier zawodowych. Natomiast moment, w którym spotykają się z sobą ludzie, których nie łączą żadne wspólne przeżycia wojenne, znaczy na budowie, które mają różne wykształcenie i różne spojrzenie na proces budowania, w tym przypadku budowania pod kątem stosunkowo relatywnie małej szkodliwości dla środowiska, jest po prostu możliwością dowiedzenia się czegoś, no człowiek się musi bez przerwy uczyć.
Jest to możliwość nawiązania na pewno bardzo cennych kontaktów biznesowych, które myślę, że, że w każdej branży są, są kluczowe, tak? Jeśli chodzi o relacje, a jednocześnie y, możliwość edukacji i pokazywania tego, co robimy i dlaczego to jest ważne.